Witamy Was w czwartym quizie na naszym kanale. Długo na kolejny czekać nie musieliście.
W, w studiu nie mamy oszustów, <laughs> bo w ostatnim quizie po dokładnej weryfikacji zostaliśmy delikatnie mówiąc tutaj pokrzywdzeni i yy, nasi przeciwnicy nasi przeciwnicy podali mniej odpowiedzi, a zdobyli więcej punktów i sędzia yy, właśnie tutaj jest niekorzystny.
Dobra, dobra, pogódź się z przegraną.
Ale dobrze, przejdźmy do dzisiejszego quizu.
A, a zanim to, przypominamy Wam o wszystkich linkach, które macie oczywiście w opisie. Zostawcie też komentarz pod filmem, lajkujcie, nie zapomnijcie o subskrypcji, zostawcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco z naszymi materiałami.
To co tam dzisiaj, Kuba, zmalowałeś dla nas?
Dokładnie, zmalowałem, bo dzisiaj bardzo kolorowo w naszym quizie. Przygotowałem dla Was dziewięć, tak, dziewięć rund. W każdej będziecie mieli pokazane e, przed sobą mm, trzy kolory. Przeważnie będą to trzy kolory e, kręgielni i będziecie musieli podać, w jakiej miejscowości się ona znajduje. Zasady są bardzo proste, nie, nie, nie wiem, co mogę tu więcej Wam wytłumaczyć.
Dobra, ale jeśli jakiś kolor pasuje do wielu miejscowości, to dowolnie podamy.
Poka- możecie podać dowolnie, ja mam wypisane te, które mi się kojarzyły, czy tam po jednej, czy po dwóch, ale, ale generalnie tak, żeby po prostu pasowały.
Dobra.
Będziemy weryfikować na bieżąco.
Yy, Jeśli na przykład jest jakieś takie miasto, co jest dużo kręgielni, to wystarczy miasto podać, nie trzeba jakiegoś klubu czy coś.
Miasto nie trzeba podawać jaki klub, jaki dokładnie kręgielnia.
Dobra.
Dobra.
I za to jest punkt.
I za to jest punkt.
Okej.
W ruch wchodzą znowu tabliczki. Dawno, dawno ich nie było.
Tak jest. A Was zachęcamy też do notowania na telefonie, na kartce, na czymkolwiek i napiszcie w komentarzu oczywiście po całym quizie, jak Wam poszło.
Trzeba je wyczyścić.
Okej.
A się boję.
Myślę, że nie będzie aż tak źle.
Zobaczymy. No dobrze, to jedziemy.
Co, zaczynamy?
Go.
Okej, to macie pierwsze kolory. Oczywiście chodzi tylko o te paski, tło jest...
To może wytłumacz jeszcze też, bo to co my widzimy, to samo będą widzieć widzowie, o co jest od której strony jakby.
Tak jest. Okej, no generalnie zawsze po lewej, na lewym pasku y, jest kolor płyt, które y, bieżni y, torów.
Mhm. Torów, no.
Natomiast y, dwa kolejne y, kolory to są przeważnie rynny, ten środkowy, y, lub ewentualnie jeśli rynny są jakiegoś takiego koloru niezbyt rozpoznawalnego, co by było ciężarem, to to są y, ewentualnie wtedy kolory rozbiegów.
Mhm. Mhm. Okej.
No po prostu trzy z czterech przeważnie kolorów. Y, no bo przeważnie cztery kolory mamy na kręgielni, no to to są trzy z nich.
No, no.
Najrzadziej są deski, no jeśli są, no to są na tym prawym pasku wtedy pokazane, no ale to tam będziecie w stanie jakoś rozpoznać.
Mhm.
Okej.
Dobra. Czyli w tym, w tym przypadku po prawej to jest deska?
No.
Chyba nie.
O,
E, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie, nie wiem chyba.
Ja, ja piszę też, bo mi się wydaje, że kojarzę, ale...
Co, coś chciałem napisać, ale...
Ale to od, ra od razu musimy pisać, czy to jest kolejna podpowiedź po tym?
No nie no, musicie od razu pisać.
Nie ma więcej podpowiedzi.
No i jeśli podpowiedzią dla was będzie, to ja mam wypisane dwie miejscowości, w jakich się znajdują takie same kolory. Natomiast co więcej wam mogę powiedzieć?
A to, to za dwa punkty to jest, czy za jeden?
Za jed... Każda runda jest za jeden punkt.
Dobra.
A powiedz mi, jak podam, bo mi się kojarzy wiele miejscowości, a jak w tych, co ileś podam?
Jedno masz podać.
Jedno mam podać?
Jedną masz podać. No jedną, musisz trafić jedną.
Jedno.
A ewentualnie będziemy weryfikowa- weryfikować, jeśli te wasze kręgielnie będą zgodne z tymi yy,
Będziemy szukali.
Dobra, no dobra, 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 okej.
pokazanymi, no to
Ma, masz to?
No ja już mam.
Ja też.
No dobra, co masz?
okej. To widzę.
Ja mam Bamberg.
Ja mam Trystenę.
Pokaż do kamery.
A.
Yy, to nie te kręgielnie mam wypisane, a są nimi yy, Zapresić, Kleinwarnsdorf.
Myślałem o zaprosić też. A możemy sprawdzić?
Możemy sprawdzić, jak wygląda ten Bamberg od Trystena?
Możemy sprawdzić, tak jest. Okej, to sprawdzimy.
Dobra.
Po weryfikacji przyznajemy Mateuszowi punkt za ten Bamberg.
O yeah.
Tak, okazało się, że ta kręgielnia to jest po remoncie, to jest nowa kręgielnia w Bambergu.
No tam były, mieli przygody z tym zalaniem, bo tam właśnie było coś takiego, że, że zalało, ta kręgielnia jest w takiej piwnicy lekko, tam coś zalało w ogóle. Tam była nowa kręgielnia przecież i ona w ciągu chyba roku powstała, czy tam półtora roku i od
No. Tak, albo
Dlatego,
razu...
no.
dlatego też mieliśmy problem z weryfikacją, czy to jest obecna kręgielnia, czy, czy to jest ta
No, nie pamiętałem, która kiedy była, no.
A mi się, a mi się zlały kolor, kolory w Trystenie totalnie.
wcześniej. Tak, tak, żółty kolor to jest na rozbiegach, a nie na, na bieżniach.
No.
Okej, lecimy dalej do rundy drugiej. Mateusz sobie zapisuje punkt, a w następnym, najłatwiejszy, myślę, dzisiaj.
Nie wiem.
Najłatwiejszy. <laughs> Tory?
Aha, nie wiem, ale banan to jest.
Tory?
Ale easy.
Tory, rynny i rozbieg bez deski, dokładnie mówiąc.
Co easy, kurde?
Ale easy. Ja już mam. Trzy.
Ja nie wiem, co Mateusz.
No czemu tak?
<laughs> Nie, nie, spokojnie.
No nie!
Dajemy ci czas.
No spokojnie.
Niech się Gracjan zastanawia, a wy jeśli, a wy jeśli nie oglądaliście ostatniego naszego quizu, to możecie go tutaj sobie odpalić w karcie.
Ale mam dzisiaj pustkę w głowie.
Ale...
To, to, jaki to jest kolor? Bo ja ten środkowy nie wiem, jestem...
To jest seledyn, zielony, jasny seledyn.
Nie, nie, środkowy mnie.
To jest żółć, żółć
Żółte.
Żółty, żółty, dobra.
i to jest ciemna zieleń. Licz easy kręgielnie, jeśli Mateusz wiedział po prostu.
Dalej.
No ale no nie, no w Polsce nie ma takiej kręgielni.
No dalej. dziesięć sekund odpowiedź, bo bez sensu.
Nie wiem, nie wiem, to jest jedyne co wymyśliłem. Okej.
Dobra, co masz?
Ja mam Berlin, <laughs> nie wiem czemu.
Okej.
No nie, to według mnie Gostyń.
Zgadzasz się z nim?
Faktycznie! <laughs> No!
Bo jak nie miałeś deski, to ciężko bez deski faktycznie, bo tamte deski się zlewają z tym polem gry całkowicie. Ale ten...
No, no tak. Żółte rynny, no faktycznie.
No głównie te płyty, bo takich płyt chyba nie, nie kojarzę, żeby gdzieś więcej były.
Jest. Ej, a Berlin jak wygląda? Nie, na pewno nie. Okej, nieważne.
Nie, tam jest ciemnozielony.
Dobra, dwa zero.
Okej.
Ojej, ciężko dzisiaj będzie. To chyba zwycięstwo Mateusza.
Nie poddawaj się, ile mamy, ile mamy kręgielni?
Ile jest? dziewięć rund?
dziewięć rund, dziewięć rund.
No nie podaję się, nie, nie, spokojnie.
No łe, no to chłopie.
Dobra, przechodzimy do rundy trzeciej, a w niej taka kolorystyka. I
O,
Francja.
tu...
ale le ble.
A tu kręgielni podać możecie. Ho, ho, myślę. Jeden z popularniejszych kolorów, ale,
Mm.
O kurde.
ale wyszukane, wyszukane na pewno jakieś kręgielnie, ale...
No, no, ale...
Ja pierniczę. Co ty dałeś?
Ale flaga francuska ma.
Mm.
No tak, tak.
Ej, tu by pasował ten Bamberg stary, tylko nie możemy tego
Dobra. I tu zaczyna się
No.
podawać.
schody z tym, czy są rozbiegi deski, bo wydaje mi się, że to był kolor deski.
No i komplikacja. Komplikacja.
Mm.
To jest szary, tak? Czy biały?
Szary.
Szary.
Znaczy, ale musimy wiedzieć, że to jest kolor deski, czy coś, czy... Czy po, jak będzie się zgadzała kolorystyka, to...
Możecie wiedzieć. E, nie, jeśli będą, będą się zgadzały kolory, to okej, no. Tylko ja mówię po tych kręgielniach, które mam podane.
Bo ja mam śmieszny pomysł mam, tylko nie wiem, czy to faktycznie tak wygląda, mi się tak kojarzy, dobra, piszę to.
No i znowu nie będę miał podpowiedzi, nie? Żadnej innej. Bo ten pisze wszystko przecież. Och. <clears throat> Chyba nie mam dobrej pamięci do takich rzeczy. Mi się wydaje, że coś przygotowaliście razem chyba ten quiz.
Nie wiem, no nie, bo ja nawet, ja nie mam pojęcia w
Ech.
No to jest trudny przykład, to jest trudny przykład.
ogóle co to może być za... Mi się ten Bamberg kojarzy, ten stary. Teraz jak patrzyłem, to on chyba tak wyglądał.
To co, wiesz coś tam?
Przepraszam, bo się pomyliłem.
Czy ja to tory mogły być?
Nie wiem.
Nie, bo, bo prawy to na pewno jest... A?
M- mogę?
Łe, no faktycznie.
Możemy?
Nie mam tej, nie mam tej odpowiedzi.
Teraz to widzę. Ale on ma, okej. Ja napisałem Łaziska Górne. <laughs>
Nie, jak zacząłem to, co napisałeś, ale kompletnie mi się kolorystyka nie, nie, nie skojarzyła.
Chyba nie. Ja mam
Ja
Nie wiem,
Lorsz.
mam zapisaną Pragę i Rakowice.
mi się tak... Praga i Rakowice. Dobra.
Dopisz sobie punkt.
Dopisuję sobie punkt.
Zweryfikowaliśmy i obydwie y, odpowiedzi macie prawidłowe. No, ślizgiem, ślizgiem w te łaziska.
Ale... Ale ten Lorsz faktycznie. Ale <laughs> te łaziska, ale kurde. To jednak jestem dobry w, te, w tą kategorię, bo żeby tak wymyślać łaziska, to
No, bez kitu.
Tak, tak.
kurde.
No, ja, ja na to nie wpadłem, bo tak jak mówię, miałem podaną Pragę i Rakowicę w odpowiedziach orientacyjnych.
Wydaje mi się, że w Łaziskach te, te rozbiegi są szare tylko dlatego, że są brudne. <laughs>
Ale wydaje mi się, że kolorów takich jest chyba najwięcej ogólnie, bo dużo zdjęć jak te przeglądałem, no wypisałem sobie dwie, ale dużo widziałem.
Duże.
Przechodzimy dalej?
Dobra, kolejna kategoria.
Lecimy dalej.
Coś zgadłem, więc jest...
I od razu, bo nie powiedziałem tego na początku, ale myślę, że to jest oczywiste, że mówimy o kręgielniach, które stoją w swoim miejscu, a nie o kręgielniach, które gdzieś tam były na jakichś mistrzostwach, nie?
No, obecne, kręgielnie, które
Aha!
Tak, obecnie, obecnie
obecnie są. Nie
Stałe!
są,
mówmy starych. Tak samo ten
No.
obecnie tak, tak. Jeśli...
Bamberg powiedziałem, no to on
Mhm.
Dobra, dobra,
Tak, tak.
nie mógł być, bo to jest stara
okej.
Jeśli, to, jeśli tory są przeniesione w jakieś, z Mistrzostw Świata w jakieś miejsce, no to mówimy o tym.
kręgielnia, nie? To musi być na tym miejscu.
Tak, tak.
To, to dobrze, że o tym mówisz, no.
No właśnie dlatego teraz o tym mówię, bo, bo tam kolorystyka skojarzyła z Mistrzostw Świata.
No, no bo z Mistrzostwami Świata się od razu, od razu kojarzy.
Mi nie.
Nie?
A, już wiem, dobra.
No.
Nie, nie wiem.
Nie, nie, nie.
Jeszcze to jest trudne.
Kurczę, nie, nie wiem, gdzie ta kręgielnia mogła pójść. To jest kręgielnia na pewno z Mistrzostw Świata. Podpowiadam ci jeden.
No, ja nie ten. Mm, w odpowiedziach nawet nie mam podanej mm, kręgielni, w której stoją tory z Mistrzostw Świata. Mam podaną inną, ale wiem, że jeśli podacie to miejscowe z Mistrzostw Świata, gdzie poszły tory, no to okej, to punkt wam uznam.
Aha. Pytanie, czy one tam poszły.
Ja nie kojarzę w ogóle Mistrzostw Świata z takimi torami.
Jak możesz nie kojarzyć?
No, to, to możesz mi powiedzieć, gdzie były takie tory, jak nie chcesz mi podpowiedź, bo to nawet nie jest.
No nie no, nie będę podpowiadał. Bo to mogę napisać.
Nie.
Nie, ja nie mam pomysłu, gdzie w ogóle takie tory mogą być.
Mhm.
Nie wiem.
Masz.
Nie.
Ja powinieneś wiedzieć.
Chyba nie.
Sprawdzamy?
Nie, no nie mogę nic wymyślić, nie wiem, pustka.
Dobra, sprawdzamy, co masz?
To.
No i jest to Bitola. <laughs> Widzisz to?
Nie, nie, znaczy wydaje mi się, że to jest jakiś taki, nie wiem, żółto-zielony, nie wiem, dla mnie był...
A Mistrzostwa Świata z Dettenheim?
No, ale ten kolor mnie zmylił, nie wiem, był bardziej <laughs> żółty dla mnie chyba na, ty, na tym tle. I szukałem żółtej kręgielni, a... I nie spokojarzyłem po prostu, no nie wiem, zlał mi się kolor.
Zaraz, za, zaraz ci pokażę zdjęcie, ale...
Ale ciekawe, czy te tory w Dettenheim zostały w Dettenheim, czy...
Nie wiem,
One gdzieś
Bo
nie wiem.
poszły.
też coś takiego było, nie?
Chyba były gdzieś,
Że gdzieś poszły.
Ja myślałem, że ty będziesz wiedział, gdzie poszła jedna czwórka gdzieś do innego miasta niemieckiego czy
widziałem je gdzieś na jakimś...
Nie, no zastanawiałem się, chciałem napisać Dettenheim, ale...
coś, ale nie, nie wiem, też nie wiem gdzie. Okej. Miałeś, za, miałeś zapisane
Ta Bitola, mi wpadła ta Bitola.
Tą Bitolę kojarzę, tak, no przecież...
Dettenheim. Miałeś zapisane Dettenheim, ale je wymazałeś.
Tej, tej Bitoli ten, mnóstwo z, przecież zdjęć, nie, na, na Facebooku, więc tak się uśmiechnąłem, bo kojarzę ją, ale po prostu te kolory mnie zmyliły i...
No tak, tak. Dobra.
Dobra, go dalej.
Okej, lecimy.
No.
Cztery punkty.
Cztery punkty i piąta runda przed nami.
Dobra.
A tutaj taka mieszanka i co ciekawe cztery kolory, a nie,
Mhm.
a nie trzy.
Kolejność jest <clears throat> taka sama mniej więcej. W sensie...
Bieżnie, rynny, rozbiegi, deski.
Co to tak połączył?
Co jest ciekawe, co? <laughs>
Co to jest? Jakaś stara kręgielnia pewnie albo coś.
Misz, miszmasz.
No, kolorystyka.
Wymyślona. Ja cię.
Ostro. Polska, Ukraina.
Nie kojarzę w ogóle.
Polska, Ukraina. Euro dwa tysiące dwanaście.
<laughs> No.
Mm.
Tak, tak.
Mati nic?
No nie wiem. Kurczę, to jest w ogóle...
No jak pamiętajcie, że mogę wam podać podpowiedź, jeśli, jeśli obaj nie wymyślicie.
Mm.
No nie wiem, ten, nie wiem, czy to jakaś Francja będzie, czy coś. Nie, w ogóle nie kojarzę.
Chcecie, chcecie państwo?
No dobra. Daj podpowiedź, nie wiem, Gracjan, chcesz podpowiedź?
Państwo?
No może dać, no.
Węgry?
To ja w ogóle węgierskich nazw nie znam kręgielni. Segedyn znam.
Nie podpowiadaj.
Ja zapiszę, ja zapiszę chyba.
Jakie to? Ale to nie ma takich torów.
Ja chyba zapiszę, ale nie wiem, czy to dobrze zapiszę. Natomiast
Ja nie wiem.
Dobra.
ciężka nazwa, ale chyba...
No dobra, węgierską uznajemy.
Dobra.
Okej.
Ja nie wiem nic.
Co masz?
Szentgotthard.
Szentgotthard.
No ja
Dokładnie tak samo.
Łe. I to by pasowało. Oni tak mają jakieś takie kolory klubu nawet.
tak, no to kojarzy mi się ta kręgielnia.
Tak, tak, to są odwzorowane kolory z nawet z...
Ta podpowiedź mi dużo dała, że, że Węgry, bo dosyć popularne mi się wydaje ta kręgielnia, tam
Z herbu, z herbu.
Mhm.
dobre wyniki grają, więc połączyło mi się to jakoś tak.
Tak, tak, tak.
No. Tak. Dobrze.
Widzisz to?
Nie, nie.
Nie wiesz nawet...
Nie, nie wiedziałbym. Musiałbym śledzić, a w ogóle z,
Mhm.
A.
na Węgrzech nic nie kojarzę.
Okej, dobra.
Dobra.
Go dalej.
To jedziemy dalej, dopisuję sobie punkt.
Następna, następna runda szósta.
Pyk.
I tu mi się wydaje, że to jest dosyć oczywiste.
Hm, no kurde.
Aha, no tak.
Szybki strzał.
Tak, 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 chyba tak.
Ja już.
Oczywiście. Tak, oczywiście
No.
Co masz?
kręgielnia sąsiadów.
No, dokładnie.
Co? Aha, <laughs> macie Leszno. A w Lesznie są takie same te?
A co? No, no a co, co masz?
No tak.
Okej, ja dałem Zerbst.
A Zerbst.
Zerbst.
No ale Leszno
Ale
No, a
też.
Leszno...
to chyba są...
Czarne deski, szare
Faktycznie, tak, tak. Czarne deski, szare...
Teraz ta wymiana
rozbiegi.
Mhm, okej, okej, okej.
była. Tam chyba...
Rynny co prawda są białe cały czas tam, ale
Białe cały czas, tak.
A, no.
no kolorystyka.
Ale no dobra, dobra, kolorystyka.
Ale kolorystyka jest identyczna jak w Zerbście, to jest identyczna
No, tak.
Tak, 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 tak.
kręgielnia, poza tym, że mają wyświetlacze inne, nie? No, nowe, ale...
Tak, tak, dokładnie. Ja od razu jak ten oczywiste, to też tak pierwsze skojarzenie.
No, jeszcze powiedziałeś, że oczywiste, to mnie...
Nie, to ja oczywiste pomyślałem o Zerbście, bo ostatnio dużo o tym, o tym remoncie na niemieckiej kręgielni mówiliśmy i
Trzeci polski strzał i trzeci punkt.
O, to faktycznie.
dużo ją komentowaliśmy, dlatego o tym, o tym pomyślałem.
No tak, tak. Ja cały czas mam w głowie tę starą kręgielnię jeszcze, więc a, muszę się
Okay.
Dobra.
przyzwyczaić do tej kolorystyki.
Go, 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 go.
To co, lecimy dalej? Czy ja mam trzy punkty?
Dobra, przechodzimy do rundy w muzycznym, w muzyczny sposób przechodzimy do kolejnej rundy, szóstej. Tutaj takie, takie coś.
Fünf zu drei.
Łatwo, nie?
Łatwa?
Tarnowo. Tarnowo.
Pomyliłeś.
E, oczywiście kręgielnie tylko, tylko mm, stałe, nie z y, Mistrzostw Świata.
No tak, tak. Teraz mi się przypomniało. A czekam, co tam Mati zmaluje.
Kurczę, a z Tarnowa Podgórnego z Mistrzostw Świata byłoby łatwo podać, no bo tam dosyć dużo tych kolorów, nie?
Długa nazwa.
<laughs> Można zmontować w łatwy sposób tę tą kręgielnię.
Tak.
Dobra.
Okej.
Międzyrzecze Wołoskie.
Międzyrzecze Wołowskie, Alaskie
Alaskie Mazury.
Alaski.
Mezyryci.
Tak jest.
Dopisujecie sobie punkt. To był chyba jeden z łatwiejszych przykładów, przynajmniej dla was, nie?
No.
Którzy tam bywacie.
Ale te kolory można było wykorzystać jeszcze z mistrzostw ze Speichersdorfu w sumie.
Bywało się kiedyś, bywało się kiedyś.
Kręgielnie są teraz w...
No.
Taki ciemny szary, nie czarny? Nie, nie pamiętam.
No odcień znowu się, odcienie mi się Stolberg i Menkirchen, nie?
A, dobra, okej, dobra, dobra, okej. Okay. No wiadomo, to są w różnej, różne jakby materiały
Konfiguracja
No tak, tak.
wykonania tych torów i to są takie różne chropko, chropowate, jakieś tam, a kolorystyka mniej więcej ta sama, więc
sześć dwa.
Trzy.
Jeszcze masz szansę na, rem, na remis.
jeszcze masz szansę na zwycięstwo, na remis.
Dwie rundy zostały, nie?
Cztery, nie? Cztery mam punkty.
cztery, sześć, sześć, cztery, no.
No, sześć, cztery.
To jeszcze masz dwie szanse.
To co dalej, dobra.
Okej.
Pokazuj, co tam.
A tu mamy taki przykładzik.
O ja, ale kombinacja.
To dla pewności powiedz, co jest, to jest za środkowy kolor.
Mhm. Fiolet może się ludziom kojarzyć z różem, ale powiedziałbym, że fiolet.
Jak u nas.
Mhm.
Tak, tak jak te kolorystyka,
Dobra, nie.
No dobra.
tych, te, kolorystyka tego
To nie nasze. Już się bałem, że podpowiedziałem, ale nie, bo u nas nie ma nic zielonego.
kolorystyka tego kwiatu zapamiętam.
Dobra, to już, to już mi więcej mówi, bo przynajmniej wiem, jak te...
To jest zmontowana kręgielnia Wronek i Gostynia.
O, no. Super.
To dał podpowiedź.
Um,
Ja mam tu szansę, kurczę, co?
Jakbyście nie wiedzieli, jakbyście nie wiedzieli, to, to państwo wam podpowiem, albo, albo jakąś podpowiedź wam dam, ok?
ja nie wiem, to będzie znowu na jakimś kręgielnia na jakiejś, na jakichś peryferiach.
Dobra, niech da państwo. No nie będziemy przedłużać.
Państwo, a, ale państwo, bo jak powiem państwo, to może być za łatwo, a Mateusz może mieć
No ja nie wiem.
No cóż, wabank pójdziemy, no. Zaryzykuję.
No. No, no daj państwu.
państwo.
Chyba że masz jakąś inną podpowiedź, ale...
Dobra, to Słowacja.
Słowacja.
Nie znam tych.
Dobra.
Kojarzę te zawsze, ale...
Chyba... Chyba mam.
To ja miałem pomysł w ogóle w innym kierunku. Nie, dobra.
Wiesz.
Dam Gracjanowi powiedzmy szansę, bo...
Mhm.
Słowacja.
Bratysława?
A, no, Bratysława. Ja zawsze mylę, bo tam z tym żółtym kolorem się coś kojarzy i...
Bratysława. Okej. Bałem się dać podpowiedź ze Słowacja, myślałem, że będzie zbyt oczywiste. Chciałem dać jakieś tam
Tak, no
Nie no.
Stoli, stolica czy
Tam
popularna kręgielnia, ale...
jakąś inną taką, ale...
jest coś, wyświetlacze czy coś są żółte, te totalizatory i mi się tam myli
Po, popularna.
Tak, tak.
No
zawsze to.
Ja miałem, ja miałem problem z upewnieniem się, czy ta kręgielnia nadal tam stoi, bo te zdjęcia wszystkie takie, wydaje się, że ta kręgielnia bardzo stara i...
chłopak to... No.
Starsza, a jedna z lepszych, wszyscy zawsze ją chwalą.
Tak, tak, wszyscy zawsze chwalą.
No, no.
Ulubiona kręgielnia tam na Słowacji wszystkich.
Mhm. Okej, sześć pięć. I ostatnia runda, a w niej taka kolorystyka.
Niemcy. Mm.
Kręgielnia Narodowa Niemiec?
Mm.
Kręgielnia Narodowa Niemiec. Tylko w jakim mieście?
Nie no, oczywiście żartuję sobie po kolorach flagi, ale... Wiecie, że ja nawet nie pamiętam, co ja dałem? A.
Co ty dałeś? Właśnie. Co ty...
Pokazuję ci, dasz jeszcze sugestię jakąś.
Chciałem.
Widziałeś?
To.
Mati już ma zapisane?
No, ma zapisane.
Widziałeś, co ma zapisane?
Mm, właśnie nie wiem, czy to, nie wiem, czy widziałem.
A możesz mi powiedzieć?
No nie wiem.
Hmm, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy wymyślę coś.
Dwie kręgielnie nawet takie były w tym mieście. W tej kolorystyce.
Kurczę, no to on już wie doskonale, to teraz ja mam pięć punktów, on ma sześć, ten będzie siódmy.
siedem, sześć nawet jeśli by się zastanowił, ale... No, no wiesz, jak wiesz. Wiesz?
No nie wiem właśnie, no. No dobra, już widzę, czuję presję, to dobra.
Nie wiesz, to nie. Nie wiesz?
Nie, nie wymyślę.
No nie, nie, żeby nie było.
Dobra.
No, no nie, okej.
Późna pora na takie myślenie. Dobra.
Tak, tak.
Co masz, Mati?
Um, Sarajewo.
Właśnie, Sarajewo.
O, faktycznie.
To jest Sarajewo.
No ja nic nie zapisałem.
Dwie kręgielnie, bo tory z Mistrzostw Świata tam zostały, więc teoretycznie była jedna i później druga.
Faktycznie.
Okej.
To jakie są wyniki?
Podsumowując, siedem, pięć dla Mateusza.
Jest! Wreszcie się udało
Ajajaj.
W końcu wygrał.
wygrać.
Dobrze, Mateusz, gratuluję.
Trze- po trzech porach.
Mateusz dobrze przygotowany do dzisiejszego quizu. Nie no.
Trudne?
Uczciwa, uczciwa gra.
Trudne przykłady?
No, to niektóre były trudne. Nie, niektóre kolory mi się pomyliły. Ale gra dzisiaj była uczciwa.
To najważniejsze, że nie było oszustw.
No ja trochę, ja trochę sfarciłem z niektórymi.
Sędzia dzisiaj naprawdę dobrze posędziował. Ostatnio dostał.
Mateusz nie miał, Mateusz nie miał dostępu do mojego komputera.
<laughs> Nie no, pewnie.
Dobra.
To co, dajcie znać w komentarzu, jak wam poszło, jakie, jakie są wasze wyniki. Jak macie też jakiś pomysł na kolejny quiz, to, to śmiało piszcie do nas. Czekamy na wasze sugestie. Być może też macie jakieś fajne, ciekawe pomysły.
Przy tym formacie możemy zostać w sumie przy takich kolorach, bo to też fajny pomysł.
Tak, to jest dosyć dużo opcji do tworzenia.
Tak jest. A za dzisiaj dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Przypominamy o subskrypcji, łapce w górę, o dzwoneczku.
Dzwoneczku.
Także zostawcie coś po sobie na naszym kanale i czekajcie na kolejne materiały na naszym kanale.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.